Słuchaj ta. Idziemy. Dzisiaj po sąsiedzku. Niedziela we Wrocławiu. Coś się będzie działo. Która z godzinka? ósma czterdzieści pięć. Wojti na pewno już doładował swoją cytrynkę, ale to jest norweska siła, on da radę. A my co? Ruszamy. Zobaczymy, co on tam robi. Mocno. Go! Król, proszę państwa, Berlasi. To Wojtek szykuje. Jak będzie słabo robił, to zawsze może dorobić sobie. Wojtek skupiony, dużą kamerę dostał do ręki. Zobaczcie, jaki radosny od razu. Przynajmniej pół godziny albo godzinę w tył, a ja nie lubię, jak się coś spóźnia.
Pół godziny.
Myślę, że to wszystko wina D J Wojtka. No, czyli wychodzimy, tu że idziemy na to, ja się wtedy wycofuję i to się zamyka i to jest koniec tego wszystkiego.
Jak zawsze szef na dronie. Nieposkromiony gracz. Niszczyciel pecetowców.